Cześć wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem pawlinson dziewięćdziesiąt sześć, a to jest kolejny odcinek z serii Minecraft. No i tak. No i tak. W dzisiejszym odcinku pójdziemy na pustynię po kaktusy, aby zdobyć trochę barwnika zielonego. No i tak. Oczywiście naprawimy sobie kilofa, bo nie ukrywam, że trochę się zjechał po ostatnich pracach w Netherze. No i oczywiście łopatę. Te łuki to znalazłem oczywiście w, w tej pierwszej dżungli. I oczywiście ja sobie je połączę, żeby mieć mocniejszy łuk. No i połączę jeszcze z tym aktualnym łukiem, aby mieć mocniejszy łuk. No i proszę bardzo, tak powstał mocniejszy i dużo bardziej wytrzymały łuk, wytrzymały łuk od poprzedniego. No jeszcze tylko trzeba ogarnąć tutaj nieskończoność, enchant, ale to potem. No tak, o ile się nie mylę, to był jakiś fajny enchant, o ile się nie... No tak, chyba enchant y, Silk Touch, ale później się zajmiemy enchantowaniem, dziś pójdziemy na pustynię. Nożyce mam, ale... Dobra, nieważne. A więc idziemy na pustynię. Y, parę biomów nowych ogarnąłem, dodatkowych. Dobra, ale może zmienię poziom trudności na normalny, jeszcze nie wiem. Albo nie, nie będę zmieniał na razie. Mimo to, że mogę sobie wziąć trochę chleba, bo mam. O, sobie wezmę, nie wiem po co nawet. Dobra, idziemy. Idziemy na pustynię. Wszystko mam? Wszystko mam, dobra. Chyba nic nie zapomniałem. Jeśli zapomniałem, to trudno. A właśnie, jeszcze jedno. Farmę wam pokażę przy okazji, jak wygląda farma owiec. Skoro już... Ym... I będziemy właśnie przez jakiś czas zbierać barwniki, ale może też będę ogarniał je poza odcinkami, bo na odcinku nie wszystkie chyba znajdę. No i tak. Jak widzicie, farma owiec jest już kompletna. Jest ich, nie wiem ile, piętnaście chyba. Już liczyłem zresztą. A bez białych, tu będą białe. Bez białych to będzie ich czternaście, czyli czternaście barwników musimy zdobyć. Oczywiście bez czerwonego, żółtego i bez niebieskiego. Czyli czarne te będą na pewno, tutaj szare, nie wiem, może brązowe. A właśnie, poza odcinkiem ogarnąłem jeszcze farmę yy, kokobinsów, czyli kakao. Tutaj się znajduje kakao i tutaj sobie rośnie. No i tak dalej, dobra. No i też zauważyłem w tej pierwszej bazie, y, którą budowałem y, na samym początku w ogóle y, tej serii, to zauważyłem, że mam sporo siodeł, cztery siodła mam. Więc y, jak będę potrzebował siodła, to mogę sobie spokojnie zabrać stamtąd. Dobra, a teraz pójdziemy sobie y, do Netheru i tak. Niestety zaspoileruję trochę. A, co się dzieje? Coś się zmieni?
Niestety trochę zaspoileruję, ale... Ale przynajmniej będziecie widzieli, jak yy, postępują prace w Netherze, że nie obijam się w czasie przerwy. Znaczy, kiedy mam wolny. Tylko pracuję. No, trochę jest zbudowane tu już. No, jeszcze trochę będzie trzeba sporo tutaj popracować. No, w skrzyni tak, akurat jest pusta, ale inne są jeszcze. Dobra, idziemy na pustynię w takim razie. I to nie jedyna ściana, nad którą pracuję. I planuję też zrobić tak, żeby nie było, żeby nie były ściany yy, cały czas takie same, tylko żeby się też jakoś różniły. Czyli na przykład, żeby od czasu do czasu było coś innego. No tu jeszcze po prostu na razie mi surowców trochę też brakuje chyba. No ale dobra. Nie mówmy o tym teraz. O, tutaj jak widzicie też już swoje wymyśliłem jakoś. No dobra, chodźmy dalej. Tu mi akurat brakło tych rzeźbionych. No tak, jeszcze na podłogę będzie trzeba coś ogarnąć. Sufitu raczej nie będę ruszał, bo yy, w niektórych miejscach jest bedrock, więc to by oszpecało bardzo yy, no, klimat, gdyby się coś innego tu dodało. Chociaż nie wiem, może wymyślę. No i tu mamy pustynię. Oczywiście jeszcze znalazłem również inny biom. Pustynię znalazłem i mesę. Czyli to też taka jakby pustynia, na której znajduje się utwardzana glina, naturalnie. Dobra, tutaj jest y, te y, liany, ale nie zwracajcie na nie uwagi. Ja je dałem po to, żeby mieć farmę lian, bo chcę też jakieś tam odpowiednie ozdoby zrobić. Chociaż tutaj będzie inna ozdoba, bo to jest y, korytarz y, pustynny. No i jesteśmy na pustyni. Tu trochę też ogarnąłem ściany już. No i tak to wygląda. Nie wiem, czy to jest duża pustynia, czy mała pustynia, ale łączy się również z sawanną trochę. No dobra, jest to wystarczająco daleko, ale my pójdziemy sobie dzisiaj do kaktusów. Kaktusy dzisiaj będą. A my sobie pójdziemy szukać kaktusów. Może sobie oświetlę, żeby mieć potem w razie czego punkt orientacyjny. No i o ile się nie mylę, na tej pustyni znajduje się kilka świątyń również, więc będziemy mogli kiedyś pójść i pozwiedzać. O, ja nie wiedziałem, że tyle surowców. Dobra. A więc idziemy. Dziś odcinek, nie wiem, za długi nie będzie, dlatego że ostatni był długi. O, sobie pozbieramy kaktusy. Siekierą szybciej się zbiera, czy tak samo? Można również ręcznie, wtedy nie będziemy niszczyć siekiery. Oczywiście jak się w nie wejdzie, to zadają obrażenia. Jeśli... No cóż, właściwie to każdy wie. No ale postanowiłem, że... O, tu mamy pierwszą świątynię zakopaną. Pod piaskiem. Może pójdziemy jeszcze dziś do tej świątyni. Tylko sobie wezmę trochę piasku, żeby móc się podbudować.
Co tam się stało? Czy ja słyszałem, jak królik się zabił? No, czasami króliki się zabijają same, bo wystarczy, że z zbyt wysokiej wysokości spadną i wtedy możemy mieć y, mięso gratis. Bez zabijania. Tutaj lepiej nie kopać, bo tu może spaść. No dobra. Dobra, tu się zapadło, tu lepiej nie kopać już. Dobra, to wchodzimy do świątyni w takim razie. Tylko sprawdzę, czy jest z dołu gdzieś wejście, na przykład tutaj. No to idziemy. Mm, tu sobie zejdźmy. No i tak, do świątyni można się dostać tylko w jeden sposób. Trzeba tutaj kopać. No i po prostu tutaj ścianą schodzić, dlatego że tam jest pułapka. Dobra? Więc najpierw kasujemy tą półpłytkę, najlepiej na nią uważać po prostu, ale możemy ją skasować, dlatego że pod tym znajduje się T N T. Najpierw pozbieramy skarby. No dobra, mamy trochę prochu, trochę nici, nici nigdy za wiele, dlatego że wtedy mogę naprawiać łuk, mając nici, więc dlatego nigdy za wiele. Mamy zwykłe złote jabłko, no i siodło. Fajna rzecz, dobra, a co tu mamy? Mm, zgniłe mięso może się przydać ogólnie do handlu, piasek do robienia szyb i szkła, nici. Dobra, mamy kolejne złote zwykłe, trochę prochu. Kości są bardzo cenne, dlatego że można z nich mączkę kostną robić oraz bloki kości również można robić, które są też przydatne do y, ozdoby. Dobra, weźmy nici, weźmy więcej piasku, a czemuż by nie. Diaksy. Hmm, diaksy są cenne. No a zbroja żelazna końska to nie jest cenna zbytnio, ale jak się nie korzysta w ogóle, znaczy nie ma się w ogóle konia. Dobra, trochę nici, trochę mięsa. Yy, do mikstur to się może dać, ale... No tak, do mikstur, więc jest przydatne. Złoto. Ja nie gardzę żadnym prezentem w skrzyniach. Wszystko może się przydać. Nawet same skrzynie mogą się przydać. A więc od razu sobie je wezmę. Nawet muszę przyznać, że nawet te bloki by się mogły przydać. Dobra, nie zwracajcie uwagi na dźwięki w tle. Chyba że będą tak nieznośne, że będą mnie rozpraszać. To wtedy zrobię cięcie. No tak, miałem T N T pozbierać, które się znajduje pod tym.
No i gotowe. Wszystko pozbieraliśmy, to w takim razie możemy stąd wyjść. Mm. Podbudujmy się z powrotem tak samo jak wcześniej. Czyli najpierw piaskowiec. A wiecie co? Ja to zabuduję, a czemuż by nie? Ładnie to wygląda, kiedy jest zabudowane. O. Właściwie mógłbym stąd też pozbierać niektóre y, te materiały, żeby móc właśnie ozdobić w nederze korytarz prowadzący do głównego korytarza. No dobra. A więc na razie skupmy się na tym. Czekajcie. Tu sobie rozłożę jeszcze jedno. Znaczy nie, zaraz. Gładki piaskowiec. Nie, ja to schowam i sobie rozłożę, żeby mieć dwa sloty. Czyli tak. Bo chcę tak samo zostać w takim samym stanie, jak y, zanim tutaj przyszedłem. Yy, zaraz, coś mi się tu nie zgadza. Czemu jest tu... Aha, no tak. Nie, dobrze jest, dobra, dobra. W ten sposób. Potem gładkie, gładki piaskowiec. No a teraz zwykły piaskowiec. Dobra, tu mam. O, w ten sposób. Zostawmy to nietknięte. Dobra. A więc zwiedziliśmy sobie świątynkę. No to możemy wracać. Mamy kaktusy. No i to tyle. Pora wracać do domu. Znaczy do, na sawannę. No, szybko to poszło tak naprawdę. No, jedynie dziesięć minut mi zmarnowało, ale dlatego, że musiałem cięcie robić z powodu psa. No i ja sobie ględzę głośno. Dobra, nieważne. I tak. W takim razie idziemy tam. Znaczy wracamy. No i trochę jeszcze zajmie to wszystko. Kaktusy jeszcze będą. Oczywiście coś będzie trzeba ogarnąć do szybszego przemieszczania się, na przykład, nie wiem, metro albo coś w tym stylu. Jeszcze nawet biomu lodowego nie znalazłem, więc trochę to, jeszcze zanim wymyślimy coś szybkiego, no to trochę potrwa to. I tak, tutaj. Co ja się tak zastanawiam.
Czyli tak. Dobra, czyli wszystko. Mm, to sobie schowajmy w takim razie. O właśnie, co tutaj? O, tu zbudowałem magazyn, ale jeszcze nie zaplanowałem dokładnie, jak będzie wszystko składowane w tym magazynie, więc na razie wsadzę do pierwszej lepszej skrzyni. Ale magazyn już jest, jak widzicie, bo trochę ostatnio itemy y, blokują miejsce i po prostu po to zbudowałem magazyn. Ale na razie nie mam pomysłów, gdzie to wsadzić, więc dam tu na razie wszystko. O, mam siodło ze świątyni. Diaksy to wiadomo, gdzie mają trafić. Proch mogę... A wiecie co? Weźmy to wszystko, dobra, czekajcie. Zbuduję najpierw farmę, dlatego że farma jest najważniejsza, bo potem będzie, będą z tego właśnie większe zyski z farmy. A jak nie zrobię farmy, to wtedy długo będzie trzeba czekać na te kaktusy, a tak to będzie ich dużo. A więc idziemy. Ups. Pójdziemy sobie tak, w tą stronę. I tu gdzieś zbudujemy sobie farmę kaktusów, ale to tak na szybko, więc będzie w tym miejscu. O, mogę jeszcze zrobić tak, żeby było trochę więcej przestrzeni dla kaktusów. Dobra, tyle wystarczy chyba. No może jeszcze tu albo nie. Już nie będzie więcej. Dobra. I kaktusy są znane z tego, że rosną tylko na piasku. Na ziemi ich nie możemy montować w ogóle. A i nie mogą, nic nie może być żadnego bloku obok nich, bo wtedy będą się pruły. Zresztą zobaczycie, jak można rozpruć kaktusa. Widzicie? Rozpruwa się. Po prostu. Dlatego muszą być przestrzeń. No i rosną na trzy albo cztery kratki. Nie pamiętam, na ile rosną. Możliwe, że na serwerze rosną na cztery kratki, a na singlu chyba na trzy, tak jak trzcina cukrowa. No, a resztę to nie ma co już powiedzieć. Wszystko jest chyba, chyba wszystko widzieliście, ale jeśli nie widzieliście, nie wiem, czy pokazywałem na poprzednim odcinku, więc pokażę jeszcze raz. Ale nie będę nic omawiał, bo pewnie pokazywałem. Sobie pójdziemy tylko, żebyście zobaczyli, jak tam postępy są. Jak widzicie, planuję zrobić szkło nad, nad, no, nad pszenicą. Tak, dokładnie. Żeby nie spadać na nią i nie niszczyć dodatkowo ziemi. O, widzicie? Szkło będzie oczywiście odtąd aż dotąd, tylko mi brakło szkło, więc na razie jest tyle, ile jest. No a na dole to raczej nie wiem, co tam, o jakąś kolumnę robiłem niby czy coś, ale jednak zrezygnowałem z, z jakiejkolwiek budowy już dalej, bo już skończone jest.
No dobra. A więc tak. Skoro mamy to już skończone, a kaktusy już pewnie wyrosły, jak znam życie, ale pewnie nie. Mogę się mylić. Czy jakoś. Nie, kaktusy wyrosną za jakieś y, kilka dni, więc mam sporo czasu, żeby co innego teraz zrobić. Hmm. No i dobrze jest to, nie? Wszystko jest w porządku. No dobra, a więc schowajmy resztę tych yy, kaktusy, właśnie kaktusy. Nie mają skrzyneczki, skrzyni nie mają, no. No więc tak, skrzynię trzeba zamontować. Dobra, czasami sprawdzam też, czy się nagrywa, jak robię cięcie, bo potem mogę się pomylić i przez przypadek by się nie nagrywało. Dobra, tutaj są te kaktusy, więc trzeba zbudować skrzynię dla kaktusów. Gdzie będzie skrzynia dla kaktusów? Tu jest skrzynia dla yy, tych, dla ziaren kakaowca, a yy, moment. Tutaj jest jakoś dziwnie. Ściąć to trzeba. O. I zróbmy, no. I pochodnie, mm, dobra, nie zrobimy tu nigdzie. No dobra, tu zrobimy. Dobra, przydałoby się skrzynkę postawić gdzieś, może, może tu postawię i tu będzie miejsce na kaktusy. Będę trzymał kaktusy, tutaj już jest ustalone, co ma być. Wiecie co, ja to chyba poprawię jednak, bo myślałem, że to będzie, no cóż, rozszerzana ta farma, ale jednak jej nie będę rozszerzał, więc o, jeszcze najwyżej tu rozszerzę trochę farmę, ale jeszcze nie wiem. Dobra, wszystko przygotowane, to możemy iść w świat. Mamy tutaj, dobra, wszystko jest przygotowane. Dobra. Zabarwiać będziemy owce, kiedy już wszystkie barwniki zgromadzę i ewentualnie farby barwników. Możemy jeszcze zapolować sobie na czarny barwnik, więc od razu sobie zapoluję, jeśli jeszcze jest czas. Nie wiem, ile czasu nagrywam, więc w ciemno jest, bo robiłem cięcia, a nie sprawdziłem, ile już jest nagrane. Ops. Dobra. Na czarny barwnik łatwo jest zapolować, znaczy zdobyć czarny barwnik. Wystarczy pójść nad wodę, zaczerpnąć, wziąć głęboki oddech i zanurkować. I teraz trzeba poszukać tylko takich pływających kałamarnic, czy jakoś tak. Kałamarnice to są czy squidy, jak kto woli. Dobra, tylko jest jeden problem, nie ma żadnych squidów, ponieważ jest dzień wolny od squidów. Musimy tu przyjść w innym, w innym dniu.
No i tak. No to gdzie mamy? No może tam pójdziemy, może tam będą pływać. Będą pływały. A. Dobra, sprawdźmy. Oczywiście most robiłem do samego dna, więc nawet na dnie będziecie widzieli te y, słupy, które podtrzymują most. Dobra, ale gdzie jest squid? Gdzie są squidy? Wiecie co? Chyba squidów nie znajdziemy w dzisiejszym odcinku, to będzie na następny odcinek. Bo widzicie co idzie. Jak chcemy szukać squidów, no to wtedy akurat ich nie ma. A gdy ich nie potrzebujemy akurat, to wtedy się respią w wodzie. Nawet jeśli używamy jej tylko do basenu lub do jakiejś farmy. A tak to nie ma ich nigdzie. Chociaż nie wiem, mi się raczej nie respiły. Mm, nie ma. Tam nie znajdziemy. To oczywiście nie jest pustynia, to jest plaża. Jest, znalazłem! Zapolujemy sobie. Oczywiście farby czarnego barwnika nie ma. Trzeba mieć po prostu... Po prostu trzeba mieć squidy, więc trzeba zawsze nad wodę wtedy iść i sobie właśnie ścinać. Dobra, ale więcej chyba już nie potrzebuję. Dobra, zres- zrespią się nowe w wodzie, więc my możemy wrócić. Może zrobię cięcie, żeby nie marnować czasu. Dobra, już jest. I tak, sprawdźmy, czy da się zabarwić je. I proszę bardzo, mamy pierwsze czarne owce. O, proszę bardzo. Oto pierwszy kolor wełny, czarny. No a potem będą jeszcze inne kolory wełen. No dobra, to tyle w takim razie. Dobra. Sprawdźmy, czy zielony już wyrósł. Jeszcze nie wyrósł, więc zostawmy je na razie tak jak są. I tak. No dobra. A więc tak. Na dzisiejszym odcinku znaleźliśmy świątynię, a właściwie już poza odcinkiem znalazłem, tylko w ogóle do niej się nie zbliżałem, do tej świątyni. Na odcinku zwiedziliśmy świątynię, wyzbieraliśmy potrzebne łupy, znaczy potrzebne, no nie wiem, potrzebne, niepotrzebne, nie wiem jak nazwać tą zbroję, czy potrzebna, czy niepotrzebna. O właśnie, zbroję możemy dać do magazynu w takim razie. Kiedyś to posegreguję, ale na razie, na razie nie mam czasu, żeby to segregować, bo mam sporo pracy w netherze.
Jeszcze muszę jeden tunel tam przekopać do końca. Jeszcze znaleźć więcej biomów, bo jeszcze lodowy biom jest, śnieżny biom. A, tam mam kwarc przygotowany, dodatkową porcję kwarcu. Trochę było zbieractwa w Netherze, ale dużo się raczej nie działo w Netherze. Dobra, odłóżmy to, co nam na razie niepotrzebne, czyli diamenty. Trochę ich tam jest, ale to inna historia już, dobra. Złoto odłóżmy i rozłóżmy, jak w sejfie jakimś. O. Dobra, gdzie te jabłka dać? Czy są tu w ogóle jabłka złote? Nie, są tylko koksy. Dobra, jak tam koksy? O, za dużo ich tu nie ma. No tak, ostatnia porcja to jest, którą udało mi się zdobyć, jeszcze przemycić, zanim jeszcze crafting został zlikwidowany. Z koksjami. No dobra, a więc w takim razie to by było na tyle. A, tu mam zbroje wszystkie, dobra. Trudno. Tamte już schowałem, dobra. Zwykłe złote mogę schować tam. Do kuchni znaczy się. Dobra, bez zbędnego przedłużania, bo film idzie za długi, a dziś miał być krótszy. Wiecie co? Albo będzie po prostu standardowej długości, czyli pół godziny film. Krótkich nie będę robił, krótkie będę robił, jak już rzeczywiście będę miał mało czasu czy coś. Ale i tak zrobiliśmy już dużo na odcinku, więc... No więc żeby nie marnować czasu, to już koniec na dziś. To odłóżmy jeszcze te rzeczy, czemuż by nie. No i wszystko mamy. Tą skrzyneczkę też by się przydało jakoś ogarnąć, żeby była po prostu na konkretny, nie wiem, jakoś to jeszcze poprawię. Dobra, ale na razie mam do roboty nether, jak wspomniałem. Piasek, gdzie schować piasek? Piasek schowamy tutaj, a czemuż by nie? No i drewno, a wszystko sobie, nie, skrzynię sobie wezmę, bo tam będę potrzebował sporo skrzyń, żeby móc materiały przenosić i wszystko inne. No dobra, schowajmy w takim razie jedzenie, żeby się nie zepsuło. Tutaj schowamy chleb, do lodówki schowamy mięso. Dobra, a to zepsute mięso to... O, coś innego. Lodówka chciała mnie zjeść. Dobra, mięso zgniłe schowamy gdzie indziej, dlatego że już jest zepsute. O. Dobra, wszystko. Mm. Dobra. O, właśnie, zobaczycie moją farmę, chociaż nie wiem, czy nie pokazywałem na poprzednim odcinku, więc na szybko. Tak wygląda farma kurczaków, jak widzicie. One znoszą jajka. Dobra.
No i one po prostu pływają sobie do tego. Zresztą wam pokażę i omówię jednocześnie. Płyną sobie wodą. Niestety nie zawsze płyną tak jak chcą, bo jeśli tu zrobi, yy, znaczy zniosę jajka, to wtedy one tutaj zawsze już będą i tu są, po prostu możemy sobie stąd wziąć i no, i mamy do lodówki wtedy. A tak jeśli zrobią tu, to wtedy płynie, płynie i tu wpływa do tego i to przenosi je tu, do środka, tam do środka, o, nie, tam, o, to właśnie wziąłem, ale zobaczcie. Zobaczcie, płynie sobie, płynie, o, tam gdzieś nie widać za bardzo, dobra. Wpływa do środka, tu i to się przenosi do góry i no i się tworzy nowe. Dzięki temu jest to automatyczna prawie farma. No oczywiście zobaczycie jak działa tu. Tylko nie wiem, czy coś mi się nie zbugowało, bo to chyba, o ile się nie mylę, to chyba się nie powinno świecić, ale nie wiem. Mogę się mylić. No, znaczy tak, tak powinno się świecić. Tak, świeci się i wszystko działa dobrze. Nic tutaj nie działa źle. Wszystko działa jak powinno. Chyba. Yy, nie wiem, ale wydaje... No tak, jednak coś działa źle. Nie powinno w ogóle się to świecić. A jak się świeci, to powinno się to włączyć. Nie wiem, coś jest zepsute chyba z tą farmą i farma nie działa tak jak powinna. Trudno. Przynajmniej czasami działa, rzadko działa, ale możemy też ręcznie tą farmę poszerzać. Za którymś razem po prostu się, no, wykluje kurczak. Znaczy, to są kury, a nie kurczaki. Kurczaki nie znoszą jajek. Tak ogólnie. Dobra. No więc tak. Wszystko na dziś. Mm, tak, na pewno wszystko. Zamknijmy sobie magazyn, znaczy save. Tak, stary dobry dźwięk zamkniętego save. No dobra, enchantowania dzisiaj dodatkowego żadnego nie będzie, mimo to, że mam pięćdziesiąty level i warto byłoby go zużyć na enchantowanie. Jakbym miał zużyć, to chyba bym na kilofa zużył, bo jest Silk Touch dostępny. Dobra, a więc to tyle. Ja będę wracał do netheru i dokończał robotę. No, chyba sobie zrobię żelazne kilofy, żeby nie zużyć tego diamentowego kilofa, ale jeszcze nie wiem. Dobra, a więc to tyle. Tak rzadko nagrywam, że po prostu pożegnanie wychodzi mi czasem strasznie długo. A więc tak. Ja się z wami żegnam, dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam do kolejnego odcinka. Pozdrawiam wszystkich. Oczywiście nie zapomnij o łapce w górze pod filmem, jeśli obejrzałeś film do końca i dotrwałeś aż do tego momentu. Jeśli filmik ci się spodobał. No i To tyle. Jeszcze raz dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, dziękuję za łapki w górę pod każdym filmem. Polecam również też inne serie na moim kanale, jeśli yy, chcecie, abym na zmiany nagrywał serię, no to yy, oglądajcie też inne serie i zostawiajcie łapki w górę pod innymi seriami, bo wtedy to mi pokaże, że interesują was, te, was też inne serie, a nie tylko Minecraft ten sam ciągle. No nie? Oczywiście w karcie będziecie mieli dostęp do trzech yy, serii gier, które aktualnie robię. No i tak. I to tyle. Jeszcze raz dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam do kolejnego odcinka z Minecrafta lub czegokolwiek, w zależności od tego, czy będzie wymagana ilość lajków pod innymi seriami. Na razie, cześć! Ups, zbiłem pochodnie. Pa!